Kwiecień miesiącem autyzmu. Kochane dzieciaki, chociaż nie możemy spędzać tego miesiąca razem, codziennie z Wami jesteśmy. Myślimy o Was i bardzo, bardzo mocno tęsknimy. Wspominamy każde wspólne chwile i cieszymy się Waszym sukcesem, który odnosicie z rodzicami w domu. Rodzice, jesteście cudowni. Dziękujemy, że jesteście łącznikiem w naszych działaniach każdego dnia, szczególnie w tym trudnym dla nas wszystkich okresie. Pokazujecie nam, że razem budujemy mosty. Jak wygląda nasza praca z Wami, dzieciaki? Nie zawsze jest łatwo, ale zawsze bardzo ciekawie. Nasza wspólna droga to zakręty, różnej wysokości góry, ale także przepiękne krajobrazy. Wymaga to od nas dużego zaangażowania, jednak nic, naprawdę nic nie jest w stanie zatrzymać nas, kiedy widzimy efekty naszych wspólnych działań. Nowe umiejętności, wasze nowe zainteresowania oraz wspólne zabawy. To, jak zaczynacie zauważać siebie nawzajem. To, kiedy zaczynacie się z nami komunikować, bo to na tym zależy nam najbardziej. Na tym, abyście potrafili wyrażać swoje potrzeby i uczucia. Z czasem pojawiają się pierwsze dźwięki, sylaby. Ile wtedy jest radości! Łatwo jest być razem, kiedy jest dobrze. Trudniej, kiedy napotykamy przeszkody. Jednak ten wspólny czas i wspólne chwile pokazały nam, że nasze więzi są silne, bo jesteśmy w stanie być razem pomimo przeszkód. Czym jest życie bez harmonii i równowagi? Pamiętajmy, że po burzy zawsze wychodzi słońce. Zależy nam na tym, abyście mieli prawdziwe dzieciństwo, włączając w to wzloty oraz upadki. Popełniając błędy, wiele się uczymy. Więc dajmy sobie na to przyzwolenie. Dobrze, dzieciaki, że jesteście z nami. Dzięki Wam czujemy się bardzo potrzebne. Julia to miłośniczka kicikoci, która uwielbia zajęcia ruchowe. W przedszkolu prowadzi nawet jedne z nich. Podkochuje się w Adamie.
Kuba jest wielbicielem liter. Uwielbia zadania trudne. Kiedy ty czegoś nie masz, sprytnie będzie szukał tego u kogoś innego. Cóż, może się uda. Adaś buduje konstrukcję z rurek. Kto wie, może rośnie nam architekt. Jest onieśmielony uczuciem Julii. Leon to fan muzyki. Nic dziwnego, jeśli tata to D J. Pomyl się podczas śpiewania piosenki, a Leon szybko przypomni ci jej tekst. Tomasz stał się fanem puzli. Kiedy nabroi, jego urok osobisty łamie wszystkie nasze strategie. A kiedy Wojtuś nie patrzy, podkrada mu dinozaury. Wojtuś jest ogromnym fanem dinozaurów i jaszczurek. Ma w domu całą kolekcję. Jego ulubioną piosenką jest Krąg Życia. I później przez cały dzień z głowy nam już ona nie wypada. Dzięki, że jesteście!